Czy Polacy, którzy jadą na wakacje do Egiptu w dwa tysiące dziewiętnastym roku, mogą czuć się bezpiecznie? No właśnie, dzisiaj przedstawiam przepowiednie dla Egiptu oraz Iranu na dwa tysiące dziewiętnasty rok. Przepowiednia arabskiego Nostradamusa, czyli Michaela Hayeka, ale o tym w dalszej części tego filmu. Na samym początku, jeśli mnie jeszcze nie subskrybujesz, to zostaw suba, zostaw też łapkę do góry pod tym filmikiem, kliknij w dzwon, a dostaniesz powiadomienie, kiedy wrzucę nowy filmik. No właśnie, dzisiaj przedstawiam przepowiednię, szczególnie istotna jest jakby tutaj dla polskich turystów, którzy jadą do Egiptu na wakacje. Wiemy, że Egipt to jest tak naprawdę miejsce, do którego wiele osób każdego roku wyjeżdża, wielu Polaków, tysiące, dziesiątki tysięcy Polaków. No i Michael Hayek, a więc Nostradamus egipski czy jasnowidz z Libanu, mówi w ten sposób: nastąpią wielkie wstrząsy z udziałem egipskich lotnisk lub też linii lotniczych. Wielkie wstrząsy z udziałem egipskich lotnisk lub też linii lotniczych. W ten sposób właśnie mówi tutaj Michael Hayek, czyli doszłoby tak naprawdę do pewnych katastrof. Tak, nie wiemy, czy to będą na katastrofy naturalne, czy też dojdzie do aktów terroryst-, terrorystycznych, ale to będzie, będzie niebezpiecznie na lotniskach, tak? Niebezpiecznie będzie też tutaj, jeśli chodzi o linie lotnicze w Egipcie. Trzeba pamiętać, no, że tutaj tak jakoby turyści powinni teoretycznie być bezpieczni, tak? Natomiast wiadomo, że na lotnisku, jeżeli coś by się wydarzyło, no to wtedy ofiary poniosą praktycznie wszyscy, tak, bez względu na narodowość. Także to jest każdy Polak, który pojedzie do Egiptu, to praktycznie na własne ryzyko. Albo się uda tak szybko przejść przez lotnisko, albo rzeczywiście będzie ofiarą jakiegoś zamachu terrorystycznego na lotnisku. Kolejna przepowiednia dotycząca Egiptu to jest: różne stare skandale związane z wojskiem wyjdą na jaw i stworzą plotki. No ale to jest taka przepowiednia bardziej dotycząca spraw wewnętrznych, wewnętrznych w Egipcie i różne wielkie wynalazki świata będą nosiły egipskie imiona. W ten sposób tutaj mówi właśnie ta przepowiednia, czyli ona wskazuje, że turyści przede wszystkim powinni uważać na lotniska, tak, bo tam może po prostu dojść do jakiejś katastrofy, do zdarzenia niebezpiecznego dla ludzi. No jest to chyba szczególnie istotne dla nas wszystkich, tak, by, którzy po prostu jeżdżą na wakacje, a tym bardziej jadą do Egiptu, żeby nic się takiego nie zdarzyło, tak, żebyśmy nie byli ofiarami jakiejś katastrofy. No i teraz druga część, a więc kolejna część dotycząca przepowiedni dla Iranu, tak, a więc tego miejsca tak naprawdę zapalnego, gdzie wiele osób uważa, że e, przez Iran może dojść do wybuchu trzeciej wojny światowej, tak, konfliktu zbrojnego, nawet z udziałem bomby atomowej może tutaj dojść do konfliktu. No to przepowiednia Michaela Hayeka mówi w ten sposób, jeśli chodzi właśnie o Iran. Co się wydarzy w Iranie?
To nastąpi próba obalenia władzy rządzącej w Iranie z wewnątrz i na zewnątrz. A więc próba obalenia władzy tutaj z dwóch stron, i wewnątrz po prostu, i praktycznie na zewnątrz. Kolejna jego przepowiednia mówi o tym, że ogromne naruszenie bezpieczeństwa wstrząśnie Iranem, a także Ahmed Na, Najad, tak, czy Najad, jak to się czyta, ciężko walczy, aby pozostać w kontakcie. No tutaj ciekawe po prostu, do czego to się odnosi, tak? Ciężko walczy, czy jako opozycja, czy będzie walczył o swoje życie w szpitalu. Następnie przywódca irańskiego ruchu oporu, kobieta mieszkająca za granicą, wyjdzie na światło dzienne. No to jest też dosyć ciekawa przepowiednia, czyli przywódcą irańskiego ruchu oporu będzie kobieta, która na co dzień będzie mieszkała poza granicami tego państwa. Wiemy, że jaka tam religia pan, panuje w Iranie, jest to bardzo po prostu jakby konserwatywny kraj z, ze względu na religię. I tutaj przywódca irańskiego ruchu oporu, kobieta mieszkająca za granicą, wyjdzie na światło dzienne. Tak, ale czy ona rzeczywiście jakby tutaj podniesie tak tysiące ludzi, wezwie do apelu, żeby oni po prostu powstali, no to jestem ciekawy, czy będzie miała taki wpływ na państwo. I teraz kolejna, kolejna sprawa to jest niewidziane wcześniej wielkie tłumy na ulicach Iranu, że dojdzie pewnie do manifestacji, bo mówi w ten sposób Michael Hayek, że nie Michael Hayek, że niewidziane wcześniej wielkie tłumy na ulicach Iranu, czyli dojdzie do manifestacji, do protestów przeciwko tutaj być może władzom, tak, albo przeciwko polityce, która będzie funkcjonowała w Iranie. No dosyć ciekawa sprawa. Wiemy, że bardzo blisko jest, jeśli chodzi o konflikt między Iranem a Izraelem. Ja mówiłem, że nawet może dojść do konfliktu tutaj światowego, gdyby doszło do sabotażu, tak? A więc na przykład zostałby zniszczony jakiś cel wojskowy w Iranie, a zostałyby użyte do tego broń, która byłaby sygnowana na przykład przez Izrael i wtedy Iran to by odebrał tak naprawdę jak, jako atak ze strony Izraela. Doprowadziłby do jawnego konfliktu. Można powiedzieć, że tam się też kształtują pewne osie, tak, związane wokół tych państw, wokół Iranu to są państwa, które popierają właśnie Iran, między innymi Rosja, a wokół Izraelu to jest między innymi Stany Zjednoczone, czyli mielibyśmy do czynienia z konfliktem. Te państwa doprowadziłyby do konfliktu globalnego, nawet z użyciem bomby atomowej. No i to praktycznie mogłoby doprowadzić do tego, że inne państwa włączyłyby się w ten konflikt, tak? W ten konflikt, no bo Stany Zjednoczone przyszłyby praktycznie z pomocą dla Izraela. No dosyć ciekawa tutaj wizja. Być może te protesty tutaj, które będą mieć miejsce w Iranie, one będą inspirowane przez jakiś wywiad obcego mocarstwa, tak? Żeby tutaj dokonać zmiany władzy. Być może jakiś wywiad wojskowy będzie właśnie finansował przemiany, tak? Wiemy, że no jakby niektóre państwa czy duże mocarstwa nie tylko dbają o bezpieczeństwo czy o pokój w ten sposób, że dostarczają broń, czy tak pakty podpisują porozumienia, czy różnego rodzaju układy, tak międzynarodowe, ale też czasami próbuje się zmienić politykę danego państwa poprzez opozycję, opozycja, która jest sfinansowana, tak to było w przypadku Polski, tak? Mieliśmy tutaj opozycję Solidarność, chociaż która była finansowana tak jakby z zagranicy, chociaż tutaj są różne tezy, takie informacje, częściowo była finansowana, częściowo nie, e, także z różnych źródeł te pieniądze pochodziły. Natomiast no wiadomo, że największą po prostu pracę wyko- wyko- wykonali Polacy, jeśli chodzi o obalenie, obalenie komunizmu. Natomiast no, to do tego też jest potrzebne jakby, yy, potrzebne są środki finansowe. Czyli jeśli chodzi o Iran, próba obalenia władzy rządzącej w Iranie z wewnątrz i na zewnątrz. Próba obalenia władzy to pewnie będzie związane właśnie z tym przywódcą irańskiego ruchu opory. Kobieta mieszkająca za granicą wyjdzie na światło dzienne. Tak, ciekawe, gdzie ta kobieta będzie mieszkała, czy ona będzie w Europie mieszkała, czy w Stanach Zjednoczonych. No i potem Ahmadinejad ciężko walczy, aby pozostać w kontakcie. Tak brzmi ta przepowiednia, do, dokładnie tłumacząc. Ogromne naruszenie bezpieczeństwa wstrząśnie Iranem. I to jest właśnie to, co mówiłem, że może dojść do pewnego sabotażu, tak, czy do jakichś e, tutaj działań. Następnie e, niewidziane wcześniej e, wielkie tłumy na ulicach Iranu. Pytanie jest, czy te tłumy nie będą spowodowane tym jakimś protestem, manifestacją, tak, no tak powiedziałem, jeżeli dojdzie do sabotażu, być może ludzie wyjdą na ulicę po to, żeby em, tak jakby powiedzieć, że trzeba bronić Iranu, trzeba rozpocząć wojnę. No ciężko tak naprawdę powiedzieć, bo tam jest Iran, Izrael, Bliski Wschód, tam jest tyle po prostu ognisk zapalnych. Niektórzy mówią, że konflikt, który ma miejsce właśnie w Syrii, on się przeniesie, wygasa praktycznie w Syrii, on się przeniesie na Iran. Niektórzy też jakby wskazują na to, że konflikt ma miejsce w Syrii, on powoli się już wygasa, ale wojska dalej pozostają w Syrii, tak? I rosyjskie wojska, i amerykańskie, co mogłoby wskazywać na to, oczywiście teoretycznie można powiedzieć tak, że wojska pozostały po to, żeby gdyby wojna rozpoczęła się na nowo, żeby nie ściągać na nowo tych wojsk, no ale niektórzy mówią, że nastąpi przegrupowanie tych wojsk na inne tereny i, ten, i tym, tą kolejnym państwem może być Iran. Iran, który miał też sankcje finansowe, sankcje gospodarcze, wiele państw się włączyło w te sankcje. Później te sankcje im zostały cofnięte, bo wiadomo, tam była groźba stworzenia bomby atomowej, była też kwestia obserwatorów, którzy przyjechali do Iranu, sprawdzali, czy nie jest prowadzony pracy nad stworzeniem bomby atomowej. W ogóle Iran pod ziemią ma cały system tuneli, tak? Można powiedzieć, że tam tutaj państwo podziemne, tak? Całe tunele. Ostatecznie ci naukowcy zostali wpuszczeni, ale już mówi się o tym, że Iran jakby wszystko pochował, całe te po prostu możliwości stworzenia bomby atomowej.
No i największa obawa jest tego, tak, tego typu, że Iran zrzuci bombę na Izrael, znaczy zrzuci, no wystrzeli rakietę, tak, z głowicą nuklearną o takiej sile, która by spowodowała zniszczenie Izraela. No chociaż trzeba powiedzieć, że no Izrael to mm, oczywiście ma cały system zabezpieczający, tak, no ale mimo wszystko byłoby to straszne, tak, była to bez, ogromna tragedia, ogromna tragedia po prostu, jeśli chodzi o świat. Coś tam się na pewno wydarzy, też, to, też, też tak uważam, że w dwa tysiące dziewiętnastym, jeśli nie, to w dwa tysiące dwudziestym roku coś się wydarzy na linii między Iranem a Izraelem. Może jeżeli nawet nie zostanie zrzucona bomba atomowa, to dojdzie do jakiegoś konfliktu, jakieś zniszczenie bazy wojskowej, jakieś po prostu zestrzelenie samolotu, coś się na pewno wydarzy. To wszystko na dzisiaj. Dzięki za oglądanie, dzięki za słuchanie. To były przepowiednie Michaela Hayeka na dwa tysiące dziewiętnasty rok. Trzeba pamiętać, że te przepowiednie mogą się nie zrealizować co do dnia i godziny. Mogą one się przesunąć, czasem mogą one obowiązywać w dwa tysiące dwudziestym roku. Jest to cecha charakterystyczna dla przepowiedni, tak, że nie zawsze przepowiednia jest ważna co do miejsca, do czasu, więc nie ma sensu później jakby rozliczać tego, o, bo to taka rzecz się nie wydarzyła w danym roku, tak. Nie wszystko się musi wydarzyć, pewne rzeczy mogą się wydarzyć w kolejnych tak naprawdę latach. Jestem ciekaw waszej opinii na ten temat, co na ten temat sądzicie, co na ten temat myślicie, czy rzeczywiście te przepowiednie się zrealizują, czy Polacy mają się bać o swoje bezpieczeństwo, ci Polacy, którzy wybierają się na wakacje do Egiptu, a może powinni wybrać zupełnie inny punkt tutaj odpoczynku i zupełnie inne miejsce na mapie, gdzie mogliby pojechać spokojnie, odpoczywać, a przede wszystkim mogą odpoczywać nad naszym polskim Bałtykiem, pięknym i wspaniałym, tak. To wszystko dzisiaj. Pozdrawiam, trzymajcie się, cześć.